Zarówno władze, jak i wszelkie instytucje, łącznie z Sarią, czują się bezkarne, wręcz ignorancko podchodzą do tematów. Nazywam się Pruchnik Antoni, jestem mieszkańcem wsi Przewrotne, pięknej wsi w pięknych okolicach. I niestety, jak przedmówca, kolega Krzysztof przedstawił już sedno sprawy, więc podobnie jesteśmy lekceważeni, wręcz wyśmiewani, a narażeni jesteśmy na ciągłe te, to nie są, proszę Państwa, to nie zalatuje popularnie, to śmierdzi, to jest smród, fetor fatalny, który nam i rodzinom powoduje utratę zdrowia u rodziny. Tu jest moja faktura za ostatnie leki, między innymi tu jest amoxiclav, który aktualnie jestem na antybiotyku, który nie pomaga. Gardło mam skończone, jestem chory przewlekle na gardło. W końcu teraz bywałem u lekarza, byłem u laryngologa, oczywiście niewiele to daje, bo w ostatnio z piątku na sobotę, z soboty na niedzielę, przepraszam, fetor był tak poważny, że to gardło po prostu mi uszkodziło. Poszedłem do lekarza, dostałem antybiotyk. Antybiotyk nie pomaga w ogóle. <clears throat> Ciągle ta chrypka i ciągle obdarte, za przeproszeniem, gardło. Podobnie jest u mojego 5-letniego wnuczka, który razem ze mną mieszka. Ciągle chrypa i człowiek młody nie potrafi, jak gdzie nie mogę, więc nie chrząkam, za przeproszeniem. A człowiek młody, dziecko nie rozumie, więc w kościele czy w towarzystwie gdzieś ciągle <clears throat> i odchrząkuje, bo mu siedzi na strunach po prostu jakaś flegma, która jest wywołana składem powietrza, bo jest powietrze za ostre. Podobnie jest u mojej córki, z którą mieszkam, podobnie moi synowie i wielu z środowiska przewrotnego i nie tylko ludzi po prostu jest narażone na te wyziewy i wielu ludzi ma chore gardła. Oprócz tego, mówię, rozmowy, perswazje, nic nie pomaga. Zarówno władze, jak i wszelkie instytucje, łącznie z Sarią, czują się bezkarne, wręcz ignorancko podchodzą do tematów wszelkich, więc nie mamy żadnego wyjścia, tylko po prostu udać się do siły. Nie ma innego wyjścia. Mieliśmy problem w Przewrotnym również słynnego wyrobiska pocegielnianego, gdzie oczywiście firma Global upadła, firma Global uzyskała pozwolenia na rekultywację tego wyrobiska, więc wożono, owszem, 4-5 tirów odpadów poszpitalnych, nieprzetworzonych zupełnie, Dwa, trzy tiry szło gruzu, odpadów odlewniczych, na które mieli zezwolenia i wszystko było dobrze. Wioś oczywiście szpachelką i pobierano próbki, różne rzeczy, wszystko było dobrze, dopóki nie przyszło lato, nie zakisło te ogromne ilości tego niewłaściwego produktu. Wykopano po prostu, ludzie zablokowali drogę siłą. Gdyby nie siła, to gmina, nikt nie był sanepid, wioś, nikt nie był władny w ogóle niczego zrobić, tak jak w tej sytuacji.